Cześć, tu Damian Lewczuk, Akademia CADCAM.pl i w tym filmie powiem Ci o kolejnej prostej, ale bardzo przydatnej operacji tworzenia brył 3D w Plasticity. Jest to operacja Hollow a Solid. Operacja ta pozwala otrzymać część o ściankach o określonej grubości. I działa to w taki sposób, że wskazujemy ściankę, którą tak jakby chcemy usunąć. Przełączę się na wskazywanie ścianek i zaznaczam tę ściankę i wybieram polecenie Hollow a Solid. Oczywiście każde polecenie jest dostępne również w liście poleceń i tutaj mamy też to polecenie dostępne, jednak mamy tutaj ikonkę, więc wybieram tę ikonkę. I teraz określamy grubość ścianki. Możemy to zrobić przeciągając ten znacznik i tutaj zwróć uwagę, że jak przeciągamy w jedną stronę, to bryła zostanie powiększona, grubość ścianek zostanie dodana na zewnątrz, a jak przeciągamy w drugą stronę, to grubość ścianek zostanie dodana do środka. I jeżeli ustawimy grubość ścianek do środka, to wartość grubości jest ujemna, a jeżeli przeciągniemy w taki sposób, żeby bryła była powiększona, to wartość grubości jest określona na zewnątrz. Ten znacznik przeciągamy do dołu albo do góry. Grubość możemy określić precyzyjnie, możemy tutaj wpisać konkretną wartość lub możemy wcisnąć klawisz D na klawiaturze i możemy wpisać wartość taką, jaką chcemy tutaj ustawić. I w taki sposób działa ta operacja. I jeżeli chodzi o tę operację, to możemy wskazać jedną lub kilka ścianek. Teraz w przypadku tej bryły z klawiszem Shift zaznaczę trzy ścianki, wybieram polecenie Hollow a Solid i jak przeciągnę ten znacznik, to w taki sposób mogę otrzymać taką bryłę. Podobnie w tym przypadku tutaj zaznaczę te trzy ścianki, wybieram polecenie Hollow a Solid i w taki sposób możemy utworzyć bryłę o ściankach o określonej grubości. Jeżeli chodzi o walec, to na tej ściance to polecenie zadziała, możemy utworzyć bryłę w taki sposób, ale jeżeli zaznaczymy tę ściankę i wybierzemy to polecenie, to nie możemy tego zrobić. Tutaj oczywiście w przypadku próby wykonania bryły o ściankach o określonej grubości na podstawie takiej ścianki, takiej bryły po prostu nie da się utworzyć. I to polecenie jest bardzo proste, ale w wielu przypadkach może być bardzo przydatne. I na tym zakończymy. Ja dziękuję Ci za uwagę i zachęcam Cię do subskrybowania tego kanału.